No witaj, Aleksandro. Tutaj w sferze takiej, bym powiedziała, ogólnej karty pokazują przyjaźń, działanie przede wszystkim. Już patrzymy sobie po prostu, już patrzymy, jak to wygląda. Tutaj w sferze, pierwsza sfera, która pokazuje się po prostu tutaj, jeżeli chodzi o Ciebie, miłość, karty pokazują zadowolenie, słońce, dobre rzeczy. W sferze pieniędzy karty pokazują jakiś rozwój, działanie, jeżeli chodzi o Ciebie. W sferze pracy uwaga na otoczenie przede wszystkim. W sferze wewnętrznej aktywuj te dobre energie, aktywuj te rzeczy, które są dobre w Tobie. W sferze po prostu tutaj takiego w ogóle uzdrawiania to bądź dla siebie jakby nauczycielem, czyli pozałatwiaj sprawy, które powinny być załatwione. Twój stosunek do ludzi jest karta transformacji, czyli ogranicz po prostu pewne rzeczy, pewne rzeczy, które są pokazane, pewne, ogranicz pewne osoby, które ci po prostu tutaj próbują psuć pewne rzeczy. I karta twojego połączenia z górą, więcej ufaj, więcej miej po prostu wiary.